Dzień dobry, witam na spotkaniu przedwyborczym Pawła i Artura. Mam do Was jedno pytanie. Co stanowi fundament Waszego programu wyborczego? Może teraz Paweł.
Fundamentalnym aspektem jest dla mnie to, żeby zadbać przede wszystkim o dobrą organizację życia społecznego, kulturalnego, a także intelektualnego gdyńskiej młodzieży. Dokonam wszelkich starań, by zrealizować postawione przez siebie cele.
Dziękuję, Pawle. Może teraz Artur? Gdzie jest Artur?